Jest i hybryda. Obiecałem hybrydę i słowa dotrzymuję. Co można powiedzieć na temat tego auta, czego nie powiedziałem w wersji z napędem na 4 koła? Trzy parametry. 23, 2 i 4. 23 cm jest to długość auta, o tyle wzrosła w porównaniu do Dustera. 2 cm wysokości i 4 cm rozstawu osi. To są wymiary zewnętrzne, które różnią to auto od Dustera. Mamy tutaj 19-calowe koła. W wymiarze 205 opona na 55 19. Kolejny problem, który pojawia się w przypadku Dacii, to są właśnie koła. Kiedy ja kupowałem Dustera i szukałem w zeszłym roku w lato kół zimowych, bo chciałem kupić z felgami 18 na ten rozmiar, no to była rzecz praktycznie niemożliwa. Były dostępne 2 czy 3 modele, a reszta to były 16. Ja chciałem 17 na zimę, no i mi się udało je dostać. Teraz już na pewno jest większy wybór, ale jeżeli ktoś będzie chciał na zimę 18 do tego auta, do Bigstera, no to może mieć problem. A 17 tutaj nie wiem, czy pasują. Trzeba by to było sprawdzić na drzwiach. Czy są w ogóle przewidziane? Proszę bardzo. Tak, 17 też jest. 215 na 65, 17. Więc na zimę 17 do tego auta myślę, że to będzie dobry wybór. Reszta będzie zbyt droga. Same opony wiadomo, ja kupuję zawsze opony z felgami aluminiowymi, drugi zestaw przekładam, moment, jest gotowe. Kolejna sprawa, jest to wersja Journey. Czy są uszczelki? Są uszczelki w drzwiach. Z przodu. Widzicie tu uszczelkę? Jest na dole. Jest i tutaj, dobra. Jest uszczelka. W tylnych drzwiach jest uszczelka, ok. Więc są uszczelki. Czego nie ma? Okazało się jednak prawdą, że tutaj nie ma wydechu. Wydech jest jak w wersji z gazem z boku. Proszę bardzo. Widać końcóweczkę? Widać. No dobra, wrażenia z jazdy tak na szybko. Jest adaptacyjny tempomat. Powyżej 100 na godzinę nie jest dużo ciszej, pomimo że są szyby pogrubione, przednie i boczne. Znaczy przednia szyba jest minimalnie grubsza i boczne również od kierowcy. Siatka w pakiecie zimowym, która oczywiście gwarantuje nam odmrażanie szyby w warunkach zimowych, jest również, ale nie jest ona widoczna.
Są tutaj nitki wtopione w przednią szybę, które w pakiecie zimowym odmrażają tą szybę, jeżeli jest zamarznięta. I powiem szczerze, one są bardzo słabo widoczne. Trzeba się dobrze wpatrywać, żeby je zobaczyć. Podczas jazdy nie ma żadnego problemu. No nie wiem, jak będzie wieczorem przy oślepiających światłach z przeciwka, ale jeżeli są w tym momencie dla mnie tak mało widoczne, myślę, że nie będzie problemu z tym i w zimie. Antena płetwa rekina jest już montowana od wersji bodajże Expression na stałe. Nie trzeba jej dokupować. Oczywiście feature w tej wersji to jest to, czyli automatycznie otwierana tylna klapa. Akurat w tej konfiguracji nie ma panoramicznego dachu, ale można go sobie domówić. Czego ja bym tutaj na pewno nie chciał w tym aucie, to jest ta podwójna podłoga. Ja wiem, że to jest takie rozwiązanie może i praktyczne, ale z drugiej strony trochę absurdalne, gdyż po pierwsze sama grubość tej deski oraz ta powierzchnia tutaj pod tą podłogą jest już na tyle źle zorganizowana, że zabiera to dużo przestrzeni ładunkowej. Wyobraźmy sobie teraz załadowany cały bagażnik tutaj jakimiś, powiedzmy, rzeczami, pakunkami na wakacje i przypomina nam się, że coś mamy schowane tutaj w tej części pod podłogą. Wszystko trzeba wypakować, to podnosić i wyciągać dopiero te rzeczy. Głęboka podłoga o równych kształtach, nieograniczona tymi listwami. To jest moim zdaniem najlepsze rozwiązanie i to jest absolutnie niepotrzebne, bo nigdy tej przestrzeni tutaj nie wypełnimy też jakimiś rzeczami równo pod tą płytę, także zabiera nam to dużo, naprawdę dużo przestrzeni ładunkowej. Silnik. Nowa hybryda 1.8. Pierwsze wrażenia z jazdy są takie, że dźwięk jest bardziej bulgotliwy, niższy, jest niższy ton. Może to też wynikać z tego wydechu, który jest wyprowadzony na bok, lub z zwiększonej pojemności silnika. Wiadomo, 1.8 to nie 1.6, może ten silnik inaczej pracować. Ma takie jakby zakrztuszenia, jakby chrząknięcia ten silnik podczas pracy, jakby zmieniał może tryby, może tam są jakieś faktycznie klapy, które się odblokowują i tak dalej. Samo działanie tego silnika, no przy zgaszonym radiu chciałem go posłuchać, jest takie dość niekulturalne. Ale generalnie jest moc rozwijana bardzo delikatnie. Na pewno podczas jazdy na tempomacie ten silnik się rozpędza mniej żwawo, ale bardziej aksamitnie od hybrydy 1.6. Także jest tutaj jakaś różnica.
No co chwilę tutaj przejeżdża i mnie zaczepia w związku z tym samochodem pytań 100, no ale trudno. Podoba się auto generalnie mówiąc przechodniom. Dobrze, silnik, jak powiedziałem, ma taką swoją kulturę pracy, specyficzną, kwestia przyzwyczajenia, przy włączonym radiu na pewno nie będzie przeszkadzać. Spalanie, na razie on ma 11 km zrobione, więc ja nie będę tutaj mówił o spalaniu. Z założenia ten samochód musi spalać przynajmniej tyle, co hybryda 1.6 w Dusterze. Przy założeniach, że to jest nowa hybryda 1.8 o większej mocy, ale w nowszej technologii wykonana, powinna spalać w okolicach 5,5 litra na 100 km średnio, czyli tyle co Duster. I ja się założę, że tyle będzie spalać. Jeżeli późniejsze testy będę przeprowadzał już po większych przebiegach, to na pewno raporty ze spalania też będą. Jeżeli nie moje, to na pewno kogoś w internecie. Obecnie przy 11 km jest to w okolicach 6,2 litra. No ale to nie jest wiadomo jakiś parametr, który można by uznać za miarodajny. Przy pierwszym przejechaniu 100 km dopiero będzie można coś powiedzieć. Jeżeli się uda jakiś wynik na końcu tej jazdy mojej w tym teście uzyskać, to na pewno będzie na koniec filmu umieszczony. Dobra, jedziemy. Wduszam eko, wrzucam B, tryb rekuperacyjny i jazda. Co mi się tutaj rzuca w oczy jeszcze w kabinie? Ten podwyższony tunel. On jest na pewno fajną rzeczą, sprawia takie wrażenie, że auto różni się o ten, przynajmniej jeden segment wyżej od Dustera. Siedzi się tu wygodnie. Powiem szczerze, że ten tunel tutaj całkowicie nie wadzi o kolano. Jest to mniej wyczuwalne nawet niż w Dusterze. Oparcie dla kolana jest tutaj miękkie. No kurczę, faktycznie to jest miękkie. Nie zwróciłem uwagi, ale tak jest. Premium. Może dlatego właśnie tak pozytywnie to odebrałem, że ten tunel jest taki nieprzeszkadzający. Ok, podparcie pod łokieć jest ok. Ten schowek tutaj, on jest piekielnie głęboki. On się tutaj aż zawija pod ten element, gdzie jest roletka. I on jest schłodzony oczywiście, tak? Można go klimatyzować, przechowywać tam jakieś napoje, chociaż jest to tak mały schowek, że tam ewentualnie dwie puszki 0,3 lub jakieś 0,2 wejdą, nic więcej. Co na minus? Na minus na pewno ten element tutaj. To jest lakierowany plastik. I na przykład w moim wypadku, kiedy mam kurtkę z zamkami, kładąc tutaj Ten rękaw to już widzę, że to po 2 tygodniach będzie porysowane. Więc no, gdybym takie auto kupił, pewnie bym to czymś, jakąś folią może przezroczystą okleił, żeby chociaż zachować przez pierwszy rok trwałość tego elementu i nie męczyć się później z wchodzeniem od razu do porysowanego auta. Ta roletka jest gumowana, to jest fajne. Ten element się wyjmuje. Można tu włożyć wtedy większe przedmioty, a tak mamy cup holder. Ta roletka jest fajna z tego względu, że ona będzie trwała. W Mercedesach takich już nawet dziesięcioletnich widać, że te roletki są z okleiny drewnianej lub drewnopodobnej. Różnie to oceniać, raczej drewno. I to drewno jest lakierowane. Ten lakier się łuszczy na tym elemencie. Od słońca, od właśnie mechanicznych jakichś tarć i to nie jest zbyt praktyczne. Jest ładne, wiadomo, to jest premium, ale ładne tylko do jakiegoś czasu. W takich już właśnie wiekowych, dziesięcioletnich wiekowych Mercedesach jest to bardzo widoczne, że ten element jest bardzo poniszczony. Tutaj się prawdopodobnie z tym nic nie będzie działo. To jest zwykły gumowany plastik. Co jeszcze? Włączamy tempomat, włączamy. Proszę bardzo, 60, wjeżdżamy do miasta, jest 50, ale mamy włączony adaptacyjny tempomat. Auto pięknie wyhamowało, auto samo przyspiesza do zadanej prędkości, czyli nadal mamy ten element z Dustera tutaj, tą akceptację znaków drogowych, które czyta kamera, więc dostosowujemy prędkość w tempomacie do prędkości, która jest na znakach. Akceptujemy tym przyciskiem, a przy ustawionym odległościowym, adaptacyjnym tempomacie auto utrzymuje odległość od auta poprzedzającego. Uważam to, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Powinien mieć to już Duster, niestety nie ma. Czy miał będzie? Prawdopodobnie musiałby mieć ten przycisk na kierownicy, chyba że wprowadzą to w oprogramowaniu gdzieś tu na ekranie. Nie wiem, może jest taka opcja prawdopodobnie, nie wiem, czy dojdzie do tego. Dobrze by było. Więc tak, jedziemy sobie 60 na godzinę i mamy przed sobą autobus. Ja zatrzymam sam, bo zjeżdżam z górki, autobus stoi na zakręcie, nie widziałem za bardzo, czy da radę samochód sam wyhamować. Kolejna opcja, przy zatrzymaniu do zera, przy wciśniętym hamulcu nie świeci się kontrolka P. Hamulec ręczny sam się nie zaciąga, więc nie ma autoholdu. Ja ten autohold miałem w Dusterze przez pierwsze pół roku. Oczywiście nie ma tu dedykowanego przycisku, ale samochód w takiej właśnie sytuacji jak teraz, czyli przy wyhamowaniu do zera, sam zaciągał hamulec ręczny w każdej sytuacji. Bez żadnych sugestii, że ja odpinałem pas wtedy, że Że coś robiłem innego, że gasiłem silnik i wtedy się zaciągał hamulec ręczny. Nie, po prostu ten hamulec postojowy sam się zaciągał, świeciła się kontrolka, puszczałem hamulec, auto stało. Przy wciśnięciu gazu auto jechało dalej. Później, nie wiem właśnie, czy to było online, czy podczas mojej wizyty w serwisie, kiedy mi montowali podkładkę pod antenę płetwę rekina, bo ona tam minimalnie z tyłu odstawała. Możliwe, że podłączyli pod komputer i tą opcję zniwelowali, bo od tego czasu ta opcja nie działa, czyli autoholdu generalnie nie ma. Tak samo w Bigsterze, w tej najbogatszej wersji Journey, tak samo i w Dusterze. Również prawdopodobnie go nie będzie, gdyż nie ma dedykowanego przycisku. No dobrze, jedziemy 70 na godzinę. To jest taka trasa szybszego ruchu, można się rozpędzić do 120. Ja już tym autem jechałem koło 100 na godzinę i zauważyłem, że jest trochę ciszej, ale przy wyłączonym radiu jest 120, proszę bardzo, akceptacja na kierownicy, dostosowanie do prędkości. Auto przyspiesza płynnie. Ja jestem w trybie eko, bo chcę sprawdzić, jak wyjdzie wynik spalania po 100 km. Możliwe dlatego auto przyspiesza tak bardziej delikatnie niż Duster, a może dlatego, że jest tutaj inna konstrukcja trochę układu napędowego, jest ten nowy silnik. Obecnie zaczynam widzieć te nitki pionowe od ogrzewania przedniej szyby, ale teraz wyłączam dźwięk, nic nie mówię i słucham szumów. Jeżeli będziecie słyszeć też, to może coś na ten temat powiecie. Słyszycie? Jest dzisiaj dość, dość wietrznie. Jest ten szum dość słyszalny. Mniej, na pewno mniej niż w Dusterze, chociaż Duster już jest oczywiście dużo cichszy w porównaniu do poprzedniej generacji, ale te grubsze szyby boczne tutaj od kierowcy pasażera i przednia na pewno mają duży na to wpływ, że jest ciszej, bo jest ciszej. Jest kilka na pewno decybeli ciszej. Auto pięknie wyhamowało, przede mną jedzie akurat kolega z Polski, z okolic Dolnośląskiego, z tego co się nie mylę, po rejestracjach albo Śląsk bardziej. Przy 120 na godzinę auto samo wyhamowało do 87, więc włączam kierunkowskaz, zmieniam pas, noga z gazu, nic nie robię, auto samo przyspiesza. Adaptacyjny tempomat działa wyśmienicie. Jest tutaj regulacja skali, jeszcze można odległość tego tempomatu regulować od poprzedzającego auta, kiedy auto ma reagować, czy wcześniej, czy później. Ja mam ustawione na przedostatni punkt, czyli Na prawie maksymalną wartość, czyli na dużej odległości już auto wychwytuje poprzedzający pojazd i wyhamowuje. Ja lubię taki komfort, nie lubię jeździć nikomu na zderzaku, wolę, żeby auto wcześniej reagowało, bo jest to po prostu bezpieczniejsze, zależnie od różnych warunków pogodowych, przyczepności na asfalcie. Może to się w przyszłości opłacić. Obecnie znowu 116 na godzinę, auto trzyma odległość przed pojazdem poprzedzającym. Dojeżdżamy do ciężarówki, która jedzie około 90 na godzinę. Proszę bardzo, auto samo zwalnia. Już jest 100. Delikatnie, nie to, że dojeżdża do zderzaka i nagle gwałtownie hamuje. Tak, zwolniliśmy właśnie do 80 i mamy też taką nakazaną prędkość na tym odcinku, więc wszystko jest zgodnie z przepisami. Ja zaakceptuję tutaj właśnie tą prędkość, która się wyświetliła na znakach drogowych, więc jedziemy teraz 80 na godzinę i auto fantastycznie trzyma odległość. Jest to funkcja, która powinna być od początku w Dusterze. Jest w Bigsterze, ok, wiadomo, że to są zawsze jakieś koszty, a Bigster jest pozycjonowany wyżej od Dustera. I może ta opcja dojdzie w bogatszych wersjach wyposażenia. Może takie wersje się pojawią w Dusterze. W Bigsterze, w wersji Journey, w hybrydzie, z automatem jest ten adaptacyjny tempomat i działa perfekcyjnie. Auto kiedy tylko może w tym trybie Eco przestawia się na tryb elektryczny. Mam wrażenie, że dźwięk ten zewnętrzny silnika elektrycznego jest też inny niż w Dusterze. Jest też jakby o kilka tonów niższy. Może ten samochód jeździ bardziej dostojnie. Sytuacja z zawieszeniem jest taka jak w wersji 4x4, czyli jest bardziej komfortowe resorowanie i auto płynniej jakby napędza się. Jest to pewnie zasługa tego nowego silnika układu napędowego z jednostką 1.8. Do tego dodajmy ten adaptacyjny tempomat, no i mamy wspaniałe auto do cruisowania, do przemieszczania się komfortowego w miarę z miejsca na miejsce w bardzo przyzwoitych warunkach, w obszernej kabinie, w samochodzie, który ma przyzwoite osiągi, który jest w miarę dobrze wygłuszony, ale sprawia mimo wszystko takie wrażenie jednak, biorąc pod uwagę to, co tutaj mamy przed sobą, przed kierowcą, pomimo że to jest mimo wszystko Duster, to jest takie wrażenie, że ten samochód jest wyżej jakby zawieszony, no on ma 19-calowe koła, ale to nie gra roli. Jest jakby taki masywniejszy. No i tu jest 30. Auto, pomimo że ma zadaną prędkość 70 sprzed miejscowości, Zszedł do 30 na godzinę, ale przy ostrzejszym zakręcie łuku 90 stopni, kiedy stracił z pola widzenia samochód przede mną, zaczął przyspieszać. Więc pamiętajcie o tym, że trzeba takie sytuacje kontrolować. Może to jest teraz słyszalne, na niskich obrotach ten silnik ma bardzo niski ton. Jest dużo niższy dźwięk niż właśnie w Dusterze. Tak jak powiedziałem, może to wynikać z tej rury wydechowej, która jest tutaj zaraz za kierowcą w podłodze lub po prostu z większej pojemności silnika, jednej charakterystyki jego pracy. Jest tutaj jednak coś dość kontrowersyjne, jeżeli chodzi o upodobania kierowców. Są kierowcy, którzy narzekają bardzo oczywiście na ten microcloud. Tutaj jest on inny niż w wersji Extreme, w tej wersji 4x4, którą testowałem, ale mimo wszystko całe siedzisko jest wyłożone. Do elementu tutaj oparcia, gdzie tu jest taki siateczkowany materiał, tkanina. No ale już teraz widać, że od microcloud nie da się uciec. Wcześniej był wybór między wersją Extreme, która microcloud miała, a wersją Journey, która miała w Dusterze tkaninę. Tutaj już jest wszystko połączone mimo wszystko z tą wykładziną microcloud. Jak już wspominałem, nie ma to większego znaczenia dla mnie przynajmniej, bo w każdym samochodzie, w którym nie ma wentylowanych foteli, ja i tak dokupuję maty wentylujące. Są świetnym rozwiązaniem z czujnikiem obciążeniowym, który wystarczy usiąść, wentylacja sama się włącza, więc ja ten problem wyeliminowałem i każdemu w cieplejsze dni polecam. Kiedy samochód się rozgrzał, przestały być słyszalne te chrząknięcia. Więc to była kwestia prawdopodobnie jakiejś tam cyrkulacji w silniku, która miała doprowadzić do rozgrzania się układu napędowego. Obecnie to wszystko już działa płynnie, cicho i bez chrząknięć. Również w mieście mam wrażenie, że auto jest cichsze od Dustera. Zawieszenie pracuje w trybie bardziej komfortowym niż w Dusterze i same dźwięki, które dobiegają do kierowcy z zewnątrz, są bardziej wytłumione, więc Jest różnica zauważalna, na pewno jeżeli chodzi o wygłuszenie kabiny. Są te wygłuszenia jeszcze pomontowane gdzieś tutaj w panelach, z tego co wyszukałem informację. Czyli jest dodatkowe wygłuszenie w porównaniu do Dustera i jeżeli dodamy jeszcze do tego te grubsze szyby, no to mamy komplet i fakt jest faktem, że auto staje się automatycznie cichsze.